Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Demo i witam was w dwudziestym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Demon's Souls. I w tym odcinku e, od razu ruszamy e, tutaj sobie na dół, aby zabić kolejnego arcydemona, ale oczywiście nie będziemy zeskakiwać, bo nie chcę tutaj zginąć, tylko sobie zejdziemy po drabinie na dół. Kolejny arcydemon, który będzie bardzo specyficzny. Mm, oczywiście o tym wam zaraz opowiem, zresztą za chwilę będzie cutscenka, która wam sporo tutaj myślę, że przedstawi i wyjaśni, ale oczywiście najpierw musimy tam dojść. Tam na dole już mamy Foga, a za nim już jest ten demon. Oczywiście te kwiatki białe e, na plagę wcale nie są takie niepotrzebne, ponieważ tutaj będziemy mieli taki podobny motyw znowu do Dark Souls. Będą takie jakieś malutkie właśnie demony, które będą się wynarzały z bagna i będą nas atakowały, tak jak właśnie małe szkielety w Dark Souls, no ale nieważne. Już o to wchodzimy, teraz będzie cutscenka, więc ja się wyciszę.
Go forth, Garl Vinland. May you be unharmed.
I oto jest właśnie ten arcydemon, jest to naprawdę jedna z najbardziej klimatycznych walk w całym Demon's Souls. I...
Leave us, slayer of demons.
o dobra, ja się wyciszę teraz.
This is a sanctuary for the lost and wretched. There is nothing here for you to pillage or plunder. Please, leave quietly.
Niestety nie możemy tego zrobić, ponieważ musimy ją zabić. E, a właściwie najpierw musimy zabić jej obrońcę, takiego rycerza, którego mamy już tutaj za chwilę. O, dokładnie on tutaj jest. On teraz do nas również będzie przemawiać i nas przekonywać. Tak więc się wyciszę.
You will not turn back, will you? I shall let no harm come to dearest Astraea. May you rot in the deepest depths of this swamp.
Dobrze, przejdźmy w takim razie bardziej do ofensywy. Jezu, trzeba uważać, ponieważ jest on trochę tutaj nawet silny. Z niego otrzymamy również ekwipunek, który będę raczej używać.
How dare you persist in intruding upon our haven? You abandoned us long ago.
What right do you have? We live humble lives. Leave us be.
Zostawię go, żeby posłuchać, co nam powie jeszcze. Dobra, już chyba nic więcej, więc go dobijmy w takim razie. Okej, nie udało się.
Dearest Astraea, I have failed you.
Bardzo mi się podoba ta walka, cały ten motyw tutaj z tą historią. Yy, dobrze, żeby jego ekwipunek podnieść, no to już myślę, że mogę się nawet pozbyć tego mojego. Tego, ten ekwipunek z Dorana sobie zostawię, a pozbędę się tego Gluma całego. To się chyba czyta do Gluma. Dobra, w takim razie wyrzućmy go sobie. I teraz będziemy wyglądać identycznie jak ten rycerz yy, Astrei. Dobra. Właściwie nawet w Dark Souls była postać bardzo podobna do tej Astrei w katakumbach, właściwie nie, w Tomb of Giants była ona, taka też taka była na biało ubrana i właśnie mi się kojarzyło, że to jest ona. Dobra, ubierzmy nasz ekwipunek. Aha, nie mamy hełmu, czyli tam leży hełm, po prostu hełmu nie jestem w stanie ubrać. Dobrze, to było Dark Silver i również spodnie. Dobrze, w takim razie co ja mogę teraz wyrzucić? Mm, to jest dobre pytanie. Łuku nie chcę wyrzucać, tutaj jakichś materiałów również nie. Więc może ubierzemy sobie w takim razie yy, pierścień. Zamiast tego na regenerację, no to niech będzie ten na zwiększoną liczbę przedmiotów. No i mamy pierścień, coś jeszcze? Jeszcze tarcza. Okej, zobaczymy sobie tą tarczę oczywiście. Również do porównania, ale najpierw ubierzmy hełm. Tak oto wyglądamy, bardzo fajnie. A teraz sprawdźmy oczywiście również tarczę, która... O, lepsza jest. Jeśli dobrze patrzę, to ona jest chyba lepsza. Ma sto procent redukcji, w takim razie ubierzmy ją sobie. I tak oto teraz wygląda nasza postać. I myślę, że już w takim oto uzbrojeniu pozostaniemy do końca całej rozgrywki, do końca całej gry. I tak, tutaj właśnie mamy takie odpowiedniki tych szkieletów w tej wodzie. Sporo skarbów, dlatego ja przez tą wodę nie chciałem przechodzić, ponieważ byśmy złapali plagę. Chociaż no dobra, pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda, walka z nimi. Oni się, no właśnie, już mamy plagę. Oni się chowają pod wodą, ciężko jest ich trafić. I zaraz będą się gdzieś wynurzać naokoło nas. Albo wiecie co? O, czekajcie, spróbujmy. O Jezu, jacy wytrzymali. Nie, dobra, damy im spokój raczej. Oni tam za dużo dusz nie dają, oni się chyba tutaj również spawnują w nieskończoność. Dajmy sobie spokój w takim razie, chodźmy do teraz Astrei. Oczywiście tylko najpierw się uleczę. Niech będzie ten oto, najsłabsza trawa jaką mam. I pogadajmy sobie z nią, ponieważ mamy właśnie taką możliwość. Znowu plaga, super. Dobra, uleczmy się z plagugi. I ja się wyciszam oczywiście, bo teraz będzie rozmowa.
You... You killed him, didn't you? Very well. I can no longer resist you. Do as you like. Take your precious demon soul.
Dokładnie tak jak mówiłem, to jest taka walka, która mimo że wygramy, to nie sprawia nam takiej jakoś satysfakcji, nie wiem, przynajmniej mi. Podobnie jest właśnie z Sifem w Dark Souls było, że mimo że pokonaliśmy bossa, no to jakoś aż tak bardzo się nie czuliśmy. Takie, ona daje nam do poczucia, że jesteśmy e, no źli tutaj w tym, w tej grze e, i że jesteśmy gnojami. No ale trudno, tak to czasami bywa. Mamy prawie sto tysięcy dusz, przeszliśmy kolejną lokację i wiecie co? Teraz jak powrócimy do Nexusa, to będziemy mieli cutscenkę, która odblok- w której e, odblokujemy już sobie dojście do, uwaga, ostatniej lokacji w całej grze. W takim razie wyciszam się. No i właśnie w tym momencie odblokowaliśmy już ostatnią lokację, którą musimy zwiedzić, żeby zakończyć całą grę, ale najpierw załatwmy kilka bardziej takich przyziemnych spraw. Mam tutaj na myśli oddanie niepotrzebnych rzeczy, kilka tutaj właśnie sobie do magazynu, żeby zwolnić troszeczkę ekwipunek. Czy coś jeszcze? Może tarczę, bo z niej nie będę korzystać i to wszystko. A teraz podejdźmy sobie do Kowala i również przygotujmy się na ostatnią lokację w całej grze. O Jezu, okej. O, nie musimy nic robić.
You come back alive.
Dobrze, w takim razie teraz podejdziemy do Maiden in Black i teraz będzie cutscenka, więc ja się oczywiście wyciszam i zapraszam was do oglądania.
Hark, I hear voice of yore. The old one is calling for thee. Let us proceed below to its lair.
Old one, I have brought thee what thou wishest, thy new demon. Come now, be good.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do oglądania kolejnego, ponieważ będzie to już ostatni odcinek z tej serii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do oceniania tego materiału. Cześć, pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć.